Czas, a człowiek cała gra, i w głowie nas i nie liczy się czas. Wanna feel your touch, w moje oczy patrz, ja z tobą będę, a ja przy tobie będę.
Cześć, witajcie w drugim odcinku na moim kanale z serii Minecraft Survival. Dobra, nam się to przypaliło, sobie teraz to wyciągnę, przepalę sobie te żelazo. No, aha. I pójdziemy sobie pozbierać drewno. Więcej drewna. Na patyki, żeby było. Sadzonki sobie pozbieramy. No. Lagę. Mówiłem. Dobra. Jak się skończy, to zaraz, zaraz, zaraz wrócę. Dobra, już teraz się prześpię. Żebyśmy mieli pierwszego kuboida. Checkpointa sobie. Dobra, tutaj mamy ile? Dobra, to poczekamy, aż się wszystko przypali. Dobra, zbierzemy to sobie, podgłośnie w ogóle Minecrafta. Następnie ustawienie, o Jezu, ustawienie graficzne. Dajemy sobie na pięć, muzyka i dźwięki, dajemy sobie o na tyle, bo coś za cicho. Przerobię sobie to, zrobię sobie jeszcze więcej patyków i zrobimy łódkę. Na pewno łódka nam się przyda. Dobra, na, mamy na czapkę. Zawsze zaczynam od butów, ale tak to już mamy na czapkę, to mamy na czapkę. Dobra. Teraz czekam na buty i ja pomyślałam sobie, że byśmy sobie poszukali jakiegoś jeszcze miejsca i zaraz tutaj wrócili. Okej, tam są... Dobra, to ja się tam później przepłynę. A przy okazji, jak jesteśmy tutaj, to sobie zbiorę piasek. O, jeszcze jedno, to będę miał buty. No. Serio. Nie mogę chodzić na boso. Teraz zrobię tak. Zrobię sobie taką łopatę, bo na razie na lepszą mnie nie stać. Serio. Chwila. Dobra, mam. Już łopatę. Teraz idziemy sobie tutaj, pozbieramy sobie trochę piasku.
Jakby co, to to jest wersja jeden dwanaście dwa. Co? To nie może być jeden osiem. Nie, to musi być jeden. Tak, to jest jeden dwanaście dwa. No. Dobra, mam nadzieję, że na razie starczy tego piasku. Żelaza. Dobra, teraz będę sobie zbierał na spodnie, bo nie mogę chodzić bez spodni, no ludzie. Dobra, jeszcze jedno żelazo. Szybciej, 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 szybciej. Dobra. Spodnie, spodnie. Dobra, spodnie i teraz tylko osiem na ten i narzędzia sobie zrobić. To poczekam już, aż cały się przypali. Na razie pojadę sobie tam. No, Serio. Dobra. To siadam i jadę. I płynę, ludzie. Dobra. Chwila. Opcje, ustawienia graficzne. A dajmy sobie na dwa. Jeszcze tego F trzy i A. Co nam się odświeżyło i jest. Dobra. Owce, chodźcie. Do mnie, do mnie. Serio. A muszę sobie zrobić, żeby było słychać dźwięki, jak narzędzia się kończą. Takie uuu. Dobra, to ja płynę już dam. Bo może się przypaliło już osiem. Szybciej, szybciej. Okej. Dobra, jest osiem. I jest też na mieczyk. Dobra. To na razie to my wyglądały tak, a to jest drugi odcinek, no to naprawdę postaraliśmy się. W kolejnym będziemy szukać jakiegoś miejsca na domek, bo no, przyda nam się. Bo nie chcę się na tej wysepce tak rozbudowywać. Dobra, sobie zrobię kilof. Na dwa sobie go damy. Jeszcze czekam na trzy, to sobie zrobimy ten... Mm, sikarkę. Jeszcze jedno. O Jezus, duchy. Ja sobie kwiatki pozbieram. Może się przyda. Do terakoty, do cementu. O, jest. Na sikarkę ile nam jeszcze zostaje? Trzy, dobra. Widzicie. Jest git.
Tak, i mam nadzieję, że teraz sobie pozbieramy trochę więcej tego drewna do końca odcinka. Następnie sobie pójdziemy szukać miejscówki na domek. Mam nadzieję, że zbiorę tylko ze stak jakiś. Ja mam taki pomysł, żeby się wybudować na jakiejś górce. Coś w ta takim stylu, tylko że trochę większej. I na tym zwykłym biomie. Okej. Mam nadzieję, że to spadnie. Bo jak nie, to nie mamy już nasionek. Znaczy... O, spadło, dobra, idę po to. O, tamta góra też jest fajna. Tu coś spadło, dobra. I wejdę sobie na tą górę i zobaczę, ile tam jest drzewek. A może to jest naprawdę fajne miejsce, może to jest tylko tak wygląda, że jest bardzo mała wysepka, a może jest duża. Bo ja nie byłem na górze. Ham, ham, ham. Tak, tego się spodziewałem. Jest duża. Ale no, nie przekonuje mnie do siebie, żeby tutaj w ogóle coś na niej wybudować. Tak, nie przekonuje mnie. Może sobie w kolejnym odcinku w tą stronę pójdziemy, ale to na pewno długo jeszcze. Miałem nadzieję, że popłyniemy sobie w ogóle w, w inną stronę przez wodę i zobaczymy różne sobie miejsca. Dobra. Już mówiłem, chciałbym znaleźć górę i to jeszcze na tym normalnym biomie, bo chciałbym się wybudować tam. Ja mam screenshot domku, żeby się wybudować. Na pewno pod koniec save'a będziecie mogli sobie pobrać go. Pod koniec mojej serii tego save'a będziecie mogli sobie pobrać. A koniec serii to nie wiem kiedy będzie, może setny, po setnym odcinku, może po stu pięćdziesięciu odcinkach. Zobaczymy, jak to wszystko nam się rozwinie. No i nie mam chleba. Dobra. Jeszcze tutaj. Mi zależy na tym bardziej brzozowym. Na tej brzozie, bo co chcę, ale jest potrzebna, bo jest jej rzadko czasami. Wcale jej może nie być. Teraz sobie pójdę jeszcze po tą trzcinę cukrową, tak w ostatniej, w ostatniej chwili odcinka jeszcze. Szybciej, no. Dobra. I możemy już płynąć tam do naszego, naszej bazy.
Dobra. I przy naszej bazie będziemy się żegnać. Bo już jest pora na to. Jeszcze sobie to jabłko zdejmę stąd. Więc tym razem tutaj. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Pa!